Dzień dobry, witamy na webinarze poświęconym naszym rozdzielnicom zewnętrznym i ich akcesoriom. Podczas webinaru przedstawię Ci dostępne modele, ich zalety oraz typowe zastosowania. Przejdźmy zatem do webinaru. Modele produkowane seryjnie są dostępne w konfiguratorze online i są certyfikowane zgodnie z normą EN 61439-1. Przez ponad 10 lat ich produkcji udało nam się wdrożyć je w wielu ważnych projektach. Od terminala LNG Świnoujście na wybrzeżu Morza Bałtyckiego, przez kilka elektrowni atomowych, obiekty wojskowe do międzynarodowego lotniska w Tbilisi. Każda rozdzielnica jest dostarczana z raportem z testów urządzenia i schematem elektrycznym. Przy montażu rozdzielnic stosujemy wyłącznie ochronniki przeciwprzepięciowe 230 V z wymiennymi modułami, co ułatwia technikom przeprowadzającym inspekcję pomiary izolacji przy napięciu 500 V. Przed pomiarem wystarczy wyjąć moduły, wykonać pomiar i włożyć moduły z powrotem do gniazd. Wszystkie zastosowane przewody zakończone są tulejkami zaciskanymi. Modele przeznaczone do instalacji akumulatorów wyposażone są w bezpiecznik nadciśnieniowy. Ze względu na dużą ilość oferowanych typów, przy wyborze odpowiedniego modelu zalecamy skorzystanie z konfiguratora online. Obecnie produkujemy rozdzielnice w czterech rozmiarach. Najmniejsze są rozdzielnice serii OH3215. Przeznaczone są do zewnętrznych instalacji mediakonwerterów. Czasami klienci umieszczają w nich również przełączniki LANRING. Nie zalecamy jednak tego, ponieważ rozdzielnice nie mają wystarczającej liczby dławic kablowych, a obok przełącznika nie ma wystarczająco dużo miejsca, aby umieścić skrzynkę optyczną. W konfiguratorze do rozdzielnicy można dodać zasilacz, listwę przeciwprzepięciową, kasetę optyczną, zamek, zestaw montażowy i inne akcesoria zgodnie z potrzebami. Wynik można wyeksportować do pliku PDF lub PNG. Najmniejsza rozdzielnica odpowiednia do instalacji przełącznika to OH4320. Jest ona zoptymalizowana dla przełączników z maksymalnie 7 portami oraz dodatkowymi akcesoriami. W przypadku instalowania przełączników 10-calowych z 9 lub więcej portami zalecamy stosowanie co najmniej rozdzielnic serii OH6425. Należy również wspomnieć, że wszystkie rozdzielnice od wielkości OH4320 posiadają czujnik otwarcia drzwi. Zalecamy podłączenie go do wejścia alarmowego switcha LANRING i monitorowanie go protokołem SNMP, najlepiej w wersji trzeciej, szyfrowanej.
Oprócz większej przestrzeni rozdzielnice serii OH6425 mają również 12 dławic kablowych i wystarczająco dużo miejsca na zapasową baterię i inne wyposażenie. Przykładowo na slajdzie można zobaczyć trzy moduły systemu perymetrycznego Predict Plus zainstalowane bezpośrednio w rozdzielnicy. Największe rozdzielnice dostarczane w standardzie to rozdzielnice o wysokości 80 cm z serii OH8625. Jest w nich wystarczająco dużo miejsca na więcej przełączników lub urządzeń innych producentów. Widać to na slajdzie, na którym w prawej części zamontowana jest centrala MB Secure z własnym akumulatorem. Oprócz wersji produkowanych masowo, dostarczamy również warianty na zamówienie. Produkcja na zamówienie może również obejmować przygotowanie do certyfikacji lub nawet samą certyfikację na życzenie klienta. Na przykład tablica rozdzielcza na slajdzie została specjalnie przygotowana do obwodowych systemów LiDAR i posiada certyfikat do trzeciego poziomu ryzyka. Zalecamy, aby zawsze przesłać szczegółową specyfikację przy żądaniu dostawy wersji niestandardowej. Na jej podstawie przygotujemy propozycję do zatwierdzenia oraz ofertę cenową. Po uzgodnieniu wszystkich uwag możemy przystąpić do produkcji. W warunkach Europy Środkowej rozdzielnice OH bez ogrzewania i wentylacji sprawdzą się w zdecydowanej większości zastosowań. Konstrukcja stalowa jest rozsądnym kompromisem pod względem kosztów i odporności termicznej. Jednak na obszarach bardziej północnych i południowych należy się spodziewać niższych i wyższych temperatur. Nasze urządzenia normalnie wytrzymują temperaturę od minus 40 do plus 70 stopni Celsjusza przy pełnym obciążeniu i nie wymagają dodatkowego ogrzewania ani wentylacji rozdzielnicy. Problem może pojawić się, gdy centrala jest wyposażona w komputer, rejestrator wideo, akumulator lub podobne urządzenie. Opracowując odpowiednie rozwiązanie, porównaliśmy zachowanie różnych rozdzielnic w naszej komorze klimatycznej przy ustawionej temperaturze plus 42 stopnie Celsjusza. Zgodnie z oczekiwaniami najgorzej wypadły plastikowe skrzynki rozdzielcze. Nasze metalowe rozdzielnice OH są nieco lepsze. Najlepiej jednak spisywały się rozdzielnice OH z prototypowym zestawem termicznym do ich wentylacji. Miały już bezpieczną temperaturę nawet dla użytego akumulatora żelowego, czyli poniżej plus 60 stopni Celsjusza.
Ważnym krokiem podczas zestawiania rozdzielnicy w konfiguratorze online jest wybór odpowiedniego zasilacza. W przypadku zasilaczy przemysłowych moc znamionowa jest zwykle dostępna do maksymalnie 50 do 60 stopni Celsjusza. W wyższych temperaturach wydajność zasilacza może się zmniejszyć. Typowym przykładem, w którym należy to wziąć pod uwagę, są projekty z dużym obciążeniem przez kamery PoE. Jeśli więc w rozdzielnicy umieścisz sprzęt o ograniczonym zakresie temperatur pracy, wskazane jest wyposażenie go w wymuszoną wentylację i ewentualnie ogrzewanie. Dodaliśmy do naszej oferty tzw. zestawy termiczne na takie sytuacje. Zestawy termiczne mają uniwersalne zastosowanie w rozdzielnicach o wysokości 60 i 80 cm i są dostarczane już zamontowane i przetestowane. Opcjonalne akcesoria to m.in. pudełka i kasety optyczne OB12 i O12. Oba typy przystosowane są do montażu na szynie DIN 35. W naszej ofercie mamy również dedykowane uchwyty do montażu na płaskiej powierzchni. Są one wyprofilowane w taki sposób, że sama rozdzielnica jest nieco odsunięta od ściany. Ewentualne niedokładności w mocowaniu uchwytów nie sprawiają problemów podczas montażu. Do szybkiego montażu rozdzielnic na słupach dostarczamy uchwyty wraz z materiałem łączącym, opaski ze stali nierdzewnej oraz obejmy Bandimex. Zamki wyposażone w klucz można zakupić do wszystkich typów rozdzielnic. To wszystko, jeśli chodzi o treść tego webinaru. Na zakończenie chciałbym tylko wspomnieć o kilku informacjach na temat procedury testowej i późniejszego wydawania certyfikatów. Testy są obowiązkowe tylko dla osób rejestrujących projekty w naszym serwisie oraz w przypadku zastosowania przedłużonej gwarancji do 5 lat od zakończenia produkcji. W obu przypadkach musisz posiadać ważny certyfikat i aktywowany dostęp VIP na naszej stronie. Dlatego zalecamy utworzenie konta przed przystąpieniem do testu, zalogowanie się i dopiero wtedy pomyślne zdanie testu. W takim przypadku konto jest automatycznie aktualizowane do poziomu VIP. Jeśli przystąpisz do testu jako niezalogowany użytkownik, poziom VIP nie zostanie automatycznie aktywowany. Za zaliczony test uznajemy test, w którym co najmniej 2/3 odpowiedzi jest poprawnych. Każdego dnia masz dwie próby zdania testu. Ważność certyfikatu i dostępu VIP do serwisu wynosi 6 miesięcy. W tym czasie możesz w każdej chwili przedłużyć swój status VIP, wykonując kolejny test. Na koniec dziękuję za uwagę i zapraszam na nasze kolejne webinary.